Hej słodziaki, a dzisiaj...
O, no zaczynaj.
Hej słodziaki, a dzisiaj będę malować się tymi oto kosmetykami Timu.
Siebie?
A nie, nie są kosmetyki Teamu.
Nie.
To jest I Love Revolution, tu są kosmetyki i będziemy malować Anię.
I heart revolution.
No nieważne, no. Mamy taki kalendarz adwentowy i moim zadaniem będzie po prostu wyciągnięcie wszystkiego, co jest w środku, po to, by zrobić makijaż Ani.
Ja się już boję. Jeśli lubicie kolor różowy, to koniecznie zostawcie kciuka w górę. Kalendarz ma 12 pozycji, nie 24.
O, no i od razu lepiej, no.
O, ej, ładny. I tu widać, co jest. To jest już kształt pędzelka.
I to na jedynce to dobrze, bo będę potrzebował pędzelka, już myślałem, że będę musiał palcami cię malować.
Ej, faktycznie, no.
Możesz sobie wybrać okienko.
Jedynka, bo musisz użyć pędzelka.
<laughs> No nie, no.
Weź pędzelek.
Wow, ale fajny, różowy. To jest moje dzisiaj narzędzie pracy. Fajny jest w dotyku.
Super, genialne. Nie no, szczerze powiem wam, że jest milutki, więc się cieszę, bo jakby był sztywny, a on by mi...
Tak na siłę ten brał.
To by było mi przykro.
Dobra, czyli mamy już pędzelek, ale tym niestety nie jestem w stanie pomalować ani tak, więc czyń honory, wyciągnij sobie dwójkę i zobaczymy, co na początku będę musiał użyć, żeby cię pomalować.
Dwójka, ale to też jest jakiś pędzelek, więc to będzie nudne. To ja w trójeczkę wybiorę.
Trójeczkę, a ja wezmę potem dwójkę.
Trójeczkę. Dobra.
Kółko trzeba zrobić. Mamy trójeczkę.
Ale to jest ładne, to była tak taka spływająca polewa. Jak lukier.
Co to? O, ale żeś trafiła.
To jest lusterko ogólnie. Co?
Dobra, będziesz mogła się przejrzeć przynajmniej, jak wyglądasz.
Ej, to jest dobre, to jest dobre, to będę ci chociaż podpowiadać.
To ja może otworzę czwórkę.
Weź już dwójkę może.
Czwórkę wezmę. O, widzisz?
Uuu.
Trafiłem.
Jest to chyba róż i jest w takim bardzo brzoskwiniowym odcieniu i mi się strasznie podoba.
Do czego to jest?
To jest róż do policzków, ale można też użyć na powieki, chociaż nie, na powieki będziesz miał co innego, więc nie. To jest do policzków. Słodko pachną. Ogólnie te kosmetyki często słodko pachną z tej firmy.
Co muszę tak zrobić?
Tak, bardzo ładnie. Czasem jeszcze można otrzepać.
I co teraz?
I co teraz?
Klep, klep. No, okej.
No już, no i co teraz?
No róż gdzie się nakłada? No powiedzmy. O, jakie to jest miłe, jak ty miło gilgoczesz.
Takim ruchem?
Ja mam lusterko, ale ja nie wiem, czy ja chcę na nie patrzeć.
O. Tyle? Za mało! No to A, okej.
Jeszcze druga!
Myślałem, że tylko jedną pućkę ci tak wywaliło, no ale okej.
A, bo to wiesz, spojrzałam się na ciebie, wiesz.
Okej, tak. Nos? Rudolf, czerwony. <laughs> Nie no, ładnie ci zrobiłem. Wyglądasz teraz jak taki kawaii girl.
Myślę, że kolor jest ładny.
Hej. Dobra, lecimy do następnego.
Otwieraj dwójkę.
Ła, nie bij mnie kalendarzem! Ania! Ej, kłamałaś! Co to jest?
Uuu, pomadka.
Błyszczyk? No.
Coś w tym stylu, pomadko błyszczyk.
A nie do rzęs? Nie.
O, to jest ładna. Do rzęs!
To jest nie jeść. Błyszczyk do ust. W jakim smaku?
Dawaj!
Dolną się maluje czy górną?
Obojętnie. Nie wyjedź za linię.
Jest różnica. Możesz się nie ruszać.
Nie ruszam się, ty się ruszasz.
Już wjechałem.
O kurde.
O, musisz sobie rozsmarować. O tak. I no i zobacz. Podoba się, Wiki?
Świetnie.
Widzisz? To jest ładne. No ładnie zrobiłem, no.
O, nieźle, okej.
No. Jakie nie jest źle, jest pięknie.
Myślałam, że będzie gorzej. Myślałam, że będzie gorzej.
Ty.
No.
To znaczy, że jest dużo produktu, to dobrze. Idziemy do kolejnego okienka.
Ty, bo jeszcze wystrzeli. Dobra, tak więc to otwieramy piąteczkę i to nie będzie pędzelek, bo ostatnio był pędzelek.
A, pędzelek!
Co to jest? Do czego to jest takie?
To jest pędzelek. Ja bym osobiście go używała do korektora, ale pewnie do cieni ci się najbardziej przyda.
Ale powiem ci, że fajne kolorystycznie są.
Bardzo mi się podobają.
Taki pudrowy.
Zobaczcie, jakie one są różowe. Mimo że...
Będę się męczyła, żeby on mnie pomalował tym kalendarzem, to...
Ważne, że to nie ma kosmetyki.
Dziewiątka.
Ale ty po kolei lecisz. O mateczko.
Ej, a jak? Odwrócimy. Tu mamy szóstkę i otworzymy teraz tą szóstkę.
O, no i właśnie chocolate, kurde, czekolada! O, nie wiem, zobaczymy.
Co to jest? To jest żel do brwi.
Żel?
O, tak.
W sensie, że co to robi?
Tak jakby maskara do brwi. A, nie ma koloru, to dobrze. To dobrze.
Mam tak podkręcać od góry.
Nie, nie rzęsy, do brwi.
A do brwi!
Do brwi.
O! I to mam tak o, ty, o, elegancko.
Czy czasem palcem może tak doklepać.
Przestań się ruszać. Tak ci do góry
O matko.
Moje marne brwi nie przeżyją tego.
O.
Wiki?
Idealnie.
Też mi się tak wydaje, że jest trochę.
Ogólnie już raz się poświęciłam, Kitek już mnie malował na filmiku, który wyświetla wam się proponowanych kosmetykami Teamu X.
Dawaj, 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 nie, nie. No powiem ci, że elegancko wyglądasz.
Aha, jakby wiatr nie sprzątnął.
Jakby tutaj tak monobrew jeszcze walnąć, to się...
O, dobrze, to nie ma koloru, o matko.
Właśnie szkoda, że nie ma koloru. No powiem ci, że na ten odcinek niezbyt fajny, ponieważ gdyby to miało jakiś kolor.
A ja właśnie wolę, jak nie ma koloru, bo przynajmniej wtedy mi nic nie psuje.
Ładnie wyglądasz, ładnie cię ogarnąłem. Powiem ci, że jestem...
Nie, ja nie biorę lusterka.
Tylko te policzki są takie... Można było je zrobić lepiej. Po prostu powiedziałaś mi daj dużo, a to trzeba troszeczkę było dać tylko. No ale to widzicie, no niestety niektórzy się nie znają na makijażu. Jak to bywa? Dobrze, otwórz dziewiątkę.
Mam Muffina Makeup, Instagrama makijażowego, na którego was serdecznie zapraszam.
Otwórz dziewiątkę.
Tu na głowie Kitka właśnie wam się pokazuje.
Dobrze, ja też sobie założę kitek make-up i będę sobie też robić make-up.
<laughs> Założysz sobie na 20 tysięcy łapek w górę. Czy ja mogę wybrać?
Oczywiście mam już pierwszych chętnych. Będziesz pierwszą, Wiktoria będziesz jako druga. Co ty na to? Chcesz?
Tak.
Dobrze. No i widzisz, mam, ogląda i widzi, kto umie malować. Nie to, co ty.
Przejdź do kolejnego okienka, proszę cię bardzo.
No, otwórz dziewiątkę.
Dziewiątkę?
No.
A gdzie jest dziewiątka?
<laughs>
Ja nie mogę.
Łukasz, ale ty jesteś zabawny.
To jest... Co to jest?
Błyszczyk.
Żel. Jaki błyszczyk?
No to jest chyba błyszczyk.
To nie jest błyszczyk. Dobra, błyszczyk. No ale to po co nam dwa?
No, żebyś miał taki i taki.
Do czego to? To jest taki, wiesz.
On będzie pachniać. O, jak on słodko pachnie, ja bym go zjadła.
Chodź, Wiktoria, nałożymy ci błyszczyk.
Nie, dzięki.
Nie, chodź, chodź, chodź.
Może sobie nałóż, skoro jesteś taki mądry.
Nie, bo jestem... Albo nie, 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 żartuję. Nie, nie jedz go. Zjedz go.
Pachnie ładnie, cukrowo można byłoby powiedzieć.
Nie próbuj go.
<gasps> Smakuje jak żelki.
Łukasz, tego się nie je. To...
A, bo to nie do jedzenia jest.
Ja nie mogę z tobą, naprawdę. Otworzysz mi już 7 okienek.
Nie, dobry jest w smaku. Smakuje... Jakie to jest w smaku, no? Siódemka, tu jest siódemka. O.
Kredka.
Do czego?
Nie wiem, zaraz zobaczymy.
Kredka do...
Albo do oczu, albo do ust, albo do brwi.
<clears throat> Co?
O nie.
Nie widzę.
Eyeliner.
Czyli? Do czego? Do czego jest Czyli...
<laughs> Do oczu. Eyeliner. No uważaj, właśnie to jest eyeliner.
Łamana! Uuuu! Minut.
Ostrożnie.
Co ja mam tym zrobić? Kreski takie się robi?
Tak.
O matko! I odkąd to się zaczyna?
O nie.
Od...
Ogólnie jest taka zasada, ja ci powiem, fajna zasada, że kreskę robisz tak, bierzesz do nosa, do kącika i tak.
No, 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 pokaż zasadę, no. Ale to mam ci od samego nosa jechać tą kreską?
Nie!
<laughs> Potem się zmazuje.
Nie, masz robić tu.
Masz linijkę? Mam linijkę.
To jest linijka.
A nie mam jakąś inną linijkę.
Nie mam! To mi oka nie wydłuł, proszę.
Tutaj? No przestań się ruszać! Ja nie mogę, no nie da się... Nie, weź mi stąd. Nie, żenada. Możesz się nie ruszać?
Mam ci powiedzieć, że to jest zamalowania pieprzyków.
Powiem ci, że totalnie nie wyszło. <laughs>
<laughs> Ogon wieloryba normalnie to wygląda.
No, poczekaj, prawie to.
Bardziej na powiekę wiedź.
Gruba jest ta kredka, nie podoba mi się.
Jak ty. O, kredkę.
Dobra, tak zostaje. Próbowałem to naprawić, ale się nie da.
Przez resztę filmiku będę cały czas tak, dobra?
Chcesz?
Przejdźmy proszę do kolejnego okienka.
No ale to nie moja wina, że takie dziwne rzeczy. Kto to używa takich tych?
Ale masz cienie do powiek na pewno pod 12.
No ale ja chcę teraz ósemkę, tu jest ósemka.
Pędzelek. Będziesz...
Co? Drugi taki sam.
Tak, przyda ci się do cieni do powiek. Nie jest taki sam.
Ale...
Ten jest w ogóle inny.
Inaczej ścięty jest, masz rację.
Tak, jest inaczej ścięty, więc na pewno się przyda.
Dobra, to teraz jest dziesiątka teraz, już jesteśmy na dziesiątce, wow!
Dziesiątka, no. O, to jest znowu coś do ust.
Ale to jest to samo. No inny kolor, no i inny kolor!
Pokaż. To jest inny kolor. Masz nawet chyba jak się nazywają. To jest berry, a to jest milk chocolate, czyli ten jest bardziej brązowy, a ten jest bardziej różowy.
Ładnie.
No, do ust.
No ale masz już na ustach, to gdzie ja mam ci teraz pomalować? Nie.
<laughs> Pytasz, to masz. Może być?
Świecę się. Jezus.
Ej, ładnie. Patrz, patrz jak ładnie. Mi się podoba. Tos.
Jak siostra?
Błyszczącą.
Muszę się ogolić.
Masz tu 11.
Powiem wam, że mało owocowo smakuje.
No to reklamację zgłoś.
<gasps> U matko, błyszczące!
To jest rozświetlacz, wiesz?
Do czego?
Do twarzy.
Jak się go nakłada tym? Gdzie to mam?
Tu się używa rozświetlacza.
Na koło oczu?
Na stronie i na kościach policzkowych.
Gdzie? Tu?
Tak, to jest kość, dokładnie, jeszcze skroń.
Tu? I tu na czoło też?
Tak.
Nie.
Nie.
A, czyli tylko tutaj, dotąd.
Tak.
Aha! I zobacz tutaj, przypudrujemy
Nie!
On używa tego samego pędzelka co różu.
to.
O nie, o nie.
Ale super to jest!
Słuchajcie, jeśli zostawicie dużo kciuków w górę, to kolejny makijaż zrobię Kitkowi. Więc kciuk w górę. Błagam za moje poświęcenie.
Wąsa ci przypudrujemy!
Ale to nie jest puder!
Ale ładnie wyglądasz, świecisz się teraz elegancko.
<laughs> Wyglądam jak krasnale.
Lubisz błyszczące.
One są takie różowe tutaj.
No ale ładnie wyglądasz. Wiktoria, jak oceniasz na razie? Bo to Co?
Różowo. Różowo.
Co nie? Wydaje mi się, że pasuje. Gdyby tylko tą kreskę umiał robić, to było... Wszystko ta kreska zepsuła.
Nie wycieraj w stół! Otwieraj ostatnie okienko i kończymy to, dobra? Bo ja już naprawdę mam cierpliwość.
Co masz? Oddawaj mi to.
Nie.
A wiesz, co będzie ostatnie?
Wiem.
No właśnie, to dawaj, będzie super. Wyłaź no!
Czekoladowa paletka cieni, jakie to jest urocze!
Miałaś taką podobną chyba, co nie?
Tak! I ogólnie z tej marki mam parę kosmetyków. Taka słodka czekolada.
A mam nawet lusterko.
Jak ładnie! No.
To tak wygląda. Widać Wiktorię?
Ja to na zbliżeniu będę.
Widać cię?
Mhm. O!
<laughs> O tym teraz będziemy się bawić.
No teraz ci się przydadzą.
O, i do czego to się używa ogólnie?
Do oczu.
Bo musisz i tylko do oczu.
Tylko do oczu.
I to nieważne, który, to wszystko do oczu.
Tak. Masz dwa pędzelki aż do wyboru.
Ale mam. To pod oczami w sensie.
Nie, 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 nie. Na powiekę, na to.
A, no to gdzie do oczu mówisz, no?
To tak.
Przecież ja się znam, no.
Chciałaś mi to do oka wsadzić?
Ile tylko trzeba nawalić? Zawsze tyle walisz tego?
To boli!
Świetnie, idealnie, świetnie. Kreskę zrób z tego.
Tak.
Dół.
Ale on robi kreskę w dół.
Bo nie odbiła, no nie moja wina.
Nie.
<laughs> Pokaż się w moją stronę, tak?
Dobra, leć dalej lepiej, bo...
Ogólnie kolor jest ładny, tylko wykonanie trochę gorsze.
Czy mnie? Kończymy ten odcinek. Jesteś niemiła.
Nie, nie.
Ja się staram, naprawdę postarałem się dzisiaj, się poddaję. Dlatego, o, tu masz na nosku jeszcze.
Ja się zemszczę, wiesz?
Wyglądasz jak... Pięknie wyglądasz, pięknie.
To jest cały kalendarz, jaki mieliśmy. Już skończyliśmy, wyzerowany i tak dalej.
Proszę, możesz się jeszcze przejrzeć.
Ta strona jest okej. Ta, no, zaszalałeś tą.
Kreska zepsuła, to się nie liczy.
No, mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Koniecznie zostawcie mi dużo kciuków w górę za to, że się poświęciłam. I Kitkowi za swój wysiłek.
Za to...
Wyłączysz? Oraz kciuka w górę dla Kitka, ponieważ wykazał swoje piękne umiejętności, nie je się tego, to jest bardzo ładne i kosmetyki mi się bardzo podobają, więc na pewno będę używać, także się cieszę. No i jeśli chcecie kolejny makijaż tym razem na Kitku, kciuk w górę.
Nie!
A my słodziaki widzimy się w kolejnym filmiku.
5000 łapek w górę i dopiero dam się pomalować, więc nie ma opcji. Na razie, na razie!
Buziaki, pa! Pokażę, są filmy.